Ich działalność opiera się w dużej mierze na hojności darczyńców, a każdy podatnik, realizując swoje rozliczenie roczne z fiskusem w deklaracji podatkowej P I T, może zaznaczyć, że chce przekazać jeden procent swojego podatku wybranej organizacji posiadającej status O P P.
Na terenie naszego powiatu funkcjonują organizacje, którym właśnie można przekazać ten jeden procent podatku. Takich organizacji na terenie naszego powiatu jest piętnaście, plus trzy organizacje, w przypadku których no, nie posiadają one statusu organizacji pożytku publicznego, ale wpisując na formularzu P I T cel szczegółowy, również te środki zostaną im przekazane.
Wykaz organizacji pożytku publicznego z terenu powiatu bełchatowskiego znajduje się na stronie internetowej Starostwa Powiatowego w zakładce Organizacje pozarządowe. Gdy już wybierzemy organizację, której chcemy przekazać jeden procent podatku, należy wpisać jej pełną nazwę w ostatnich rubrykach zeznania podatkowego.
Miałam rok dwa tysiące szesnasty, dwa tysiące siedemnasty.
Oprócz nazwy organizacji należy wpisać numer, pod jakim widnieje w Krajowym Rejestrze Sądowym.
Wiedzieć w maju, w czerwcu, jakie to zeznanie, skoro dostanę z urzędu jakąś informację, że